Czy ktoś właśnie pozbawił cię tysiąca złotych miesięcznie z emerytury i nawet o tym nie wiesz? Dzień dobry i od trzydziestu lat pomagam takim ludziom jak ty zrozumieć, co naprawdę dzieje się z ich pieniędzmi. Dziś muszę ci o czymś opowiedzieć, co może zmienić całe twoje życie na emeryturze. Wczoraj wieczorem zadzwoniła do mnie pani Krystyna z Krakowa, siedemdziesięciojednoletnia wdowa, która przez ostatnie trzy lata nie otrzymywała świadczeń, które jej się należały. Trzy lata. Wyobraź sobie, ile to pieniędzy przepadło, bo nikt jej nie powiedział, że musi złożyć jeden prosty wniosek. Płakała przez telefon, mówiąc, że mogłaby w tym czasie kupić leki, które teraz są dla niej za drogie, mogłaby odwiedzić wnuki w Gdańsku, mogłaby w końcu naprawić ten przeciekający dach. Ta historia nie jest wyjątkowa. Każdego dnia spotykam osoby, które tracą pieniądze, ponieważ system jest skomplikowany, urzędnicy nie mają czasu wszystkiego wyjaśnić, a przepisy zmieniają się szybciej niż zdążysz przeczytać pismo. Z U. Ale dzisiaj to się zmieni. W tym filmie pokażę Ci dokładnie, krok po kroku, jak sprawdzić, czy nie tracisz pieniędzy właśnie teraz, w tej chwili. Opowiem Ci o pięciu najczęściej pomijanych świadczeniach, które przysługują osobom po pięćdziesiątym piątym roku życia, o trzech śmiertelnych błędach, które popełnia dziewięć na dziesięć osób składających wnioski emerytalne i o jednym dokumencie, który może zwiększyć Twoją emeryturę nawet o tysiąc dwieście złotych miesięcznie. Nie zamykaj tego filmu. Za chwilę dowiesz się czegoś, czego Twoi znajomi jeszcze nie wiedzą, a co może uratować Twój domowy budżet. Zostań ze mną do końca, bo pod koniec pokażę Ci także bezpłatną listę kontrolną, którą możesz wydrukować i zanieść prosto do Z S U jutro rano. A więc zacznijmy od początku, od czegoś, co każdy z nas pamięta. Pamiętasz czasy, gdy emerytura znaczyła spokój, bezpieczeństwo, zasłużony odpoczynek po latach ciężkiej pracy? Kiedy nasi rodzice przechodzili na emeryturę, wiedzieli dokładnie, ile dostaną, wiedzieli, że starczy na wszystko, wiedzieli, że państwo się nimi zaopiekuje. Dzisiaj jest inaczej. System emerytalny zmienił się tak bardzo, że czasami nawet ludzie pracujący w Z S E mają problem z tym, żeby wszystko zrozumieć. Ale to nie znaczy, że jesteś bezradny. To znaczy tylko, że musisz być lepiej poinformowany niż kiedykolwiek wcześniej. Pozwól, że opowiem Ci o panu Janie. Pan Jan przepracował czterdzieści dwa lata jako elektryk w dużej fabryce w Łodzi. Uczciwy, pracowity człowiek, który nigdy nikogo nie oszukał, zawsze płacił podatki, zawsze wykonywał swoją pracę sumiennie. Kiedy przyszedł czas na emeryturę, poszedł do Z S U, złożył dokumenty i zaczął otrzymywać swoje świadczenie. dwa tysiące trzysta złotych miesięcznie. Cieszył się. Myślał, że to koniec biurokracji, że teraz w końcu może odpocząć. Rok później jego sąsiad, który pracował w tej samej fabryce przez podobny okres, wspomniał przy kawie, że on dostaje dwa tysiące osiemset złotych.
Pan Jan był zaskoczony. Jak to możliwe? Przecież robili to samo, pracowali tyle samo lat, zarabiali podobnie. Okazało się, że sąsiad wiedział o dodatku za szczególny charakter pracy i złożył odpowiedni wniosek. Pan Jan nie wiedział. Nikt mu nie powiedział. W Z U S założono, że skoro nie złożył wniosku, to znaczy, że mu się nie należy. Przez rok stracił sześć tysięcy złotych. sześć tysięcy złotych, które już nigdy nie wrócą. To jest problem, o którym dziś rozmawiamy. Nie chodzi o to, że ktoś cię okrada. Chodzi o to, że system jest tak skonstruowany, że musisz sam wiedzieć o wszystkich swoich prawach, sam o nie walczyć, sam składać odpowiednie wnioski. I jeśli czegoś nie wiesz, jeśli o czymś zapomnisz, jeśli nikt ci nie powie, to po prostu tracisz pieniądze. A przecież to są twoje pieniądze. Zapracowałeś na nie przez całe życie. Należą ci się. Ale żeby je dostać, musisz wiedzieć, jak o nie poprosić. Dlatego teraz opowiem ci o pierwszym ze świadczeń, o którym większość ludzi nie ma pojęcia. Nazywa się dodatek pielęgnacyjny i uwaga, to jest ważne, przysługuje nie tylko osobom całkowicie niezdolnym do pracy. Wielu ludzi myśli, że dodatek pielęgnacyjny dostaną tylko jeśli są przykuci do łóżka, jeśli ktoś musi ich karmić łyżeczką, jeśli nie mogą sami chodzić do toalety. To nieprawda. Dodatek pielęgnacyjny przysługuje również osobom, które ukończyły siedemdziesiąty piąty rok życia i mają orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności, albo które stały się inwalidami przed ukończeniem osiemnastego roku życia lub w trakcie nauki. Kwota to obecnie prawie trzysta złotych miesięcznie. To może nie brzmi jak wielkie pieniądze, ale policz sobie, ile to jest rocznie. trzy tysiące sześćset złotych. Przez dziesięć lat to trzydzieści sześć tysięcy złotych. Za te pieniądze można wiele razy pojechać do wnuków, można kupować lepsze jedzenie, można w końcu przestać oszczędzać na wszystkim. Teraz posłuchaj uważnie, bo zaraz powiem ci coś, czego nie znajdziesz nigdzie na oficjalnych stronach. Kiedy idziesz do Z U S u składać wniosek o dodatek pielęgnacyjny, nie mów, że czujesz się dobrze, nie mów, że dajesz sobie radę, nie próbuj być dzielny. Urzędnik ocenia cię na podstawie tego, co powiesz i co jest napisane w dokumentach. Jeśli powiesz, że wszystko w porządku, że tylko czasami boli kolano, to uzna, że nie potrzebujesz pomocy. Bądź szczery. Jeśli rano bolą cię stawy tak, że nie możesz odkorować słoika, powiedz o tym. Jeśli masz problem z pamięcią i zapominasz, czy wzięłaś leki, powiedz o tym. Jeśli potrzebujesz pół godziny, żeby wstać z łóżka, bo kręgosłup sztywnieje w nocy, powiedz o tym. To nie jest wstyd. To jest twoja rzeczywistość i masz prawo do wsparcia. Poza tym, kiedy lekarz wypełnia orzeczenie o niepełnosprawności, upewnij się, że wie dokładnie o wszystkich twoich dolegliwościach. Zabierz ze sobą listę wszystkich leków, które bierzesz. Zabierz wyniki ostatnich badań. Zabierz opisy z wizyt u specjalistów. Im więcej lekarz wie, tym dokładniejsze będzie orzeczenie, a od tego orzeczenia zależy, czy dostaniesz świadczenie. Drugie świadczenie, o którym mało kto wie, to świadczenie przedemerytalne. I tu uwaga, bo wiem, że wiele osób słyszało o tym świadczeniu i myśli, że już ich nie dotyczy, bo to było kiedyś, że już tego nie ma.
Ale słuchaj dalej, bo jest haczyk. Świadczenie przedemerytalne faktycznie zostało zastąpione innymi formami wsparcia, ale jeśli złożyłeś wniosek przed pewną datą i spełniałeś określone warunki, możesz wciąż mieć prawo do pewnych wyrównań lub kontynuacji świadczeń. Przede wszystkim jednak, jeśli pracujesz w zawodach o szczególnym charakterze, jeśli pracujesz w szczególnych warunkach lub w szczególnym charakterze, możesz przejść na emeryturę wcześniej niż inni. Kobiety nawet z pięćdziesiątym piątym roku życia, mężczyźni z sześćdziesiątym. I tu znowu, większość ludzi nie wie, jak to udokumentować. Pani Zofia pracowała przez dwadzieścia osiem lat jako pielęgniarka na oddziale intensywnej terapii. Praca w dzień, w nocy, weekendy, święta, ogromny stres, fizyczny wysiłek. Kiedy przyszła do mnie zapytać, czy może przejść na emeryturę pomostową, okazało się, że jej zakład pracy przez ostatnie pięć lat nie zgłaszał jej jako osoby pracującej w szczególnych warunkach. Po prostu zapomnieli. Albo nie chcieli płacić wyższych składek. Musieliśmy walczyć, zbierać dowody, zeznania świadków, stare grafiki, dokumentację medyczną pacjentów. Zajęło to osiem miesięcy, ale w końcu udowodniliśmy jej prawo do wcześniejszej emerytury. Dostała nie tylko prawo do przejścia na emeryturę trzy lata wcześniej, ale także wyrównanie za te wszystkie miesiące, kiedy powinna już być na emeryturze, a wciąż musiała pracować. osiemnaście tysięcy złotych wyrównania plus wcześniejsza emerytura. Teraz jeszcze coś ważnego o emeryturach pomostowych i wcześniejszych. Jeśli przechodzisz na wcześniejszą emeryturę, twoje świadczenie będzie niższe. To jest oczywiste, bo będziesz je pobierać dłużej. Ale to, czego większość ludzi nie rozumie, to jak bardzo niższe. Każdy rok wcześniej oznacza mniej więcej dziesięć procent mniej emerytury przez całe życie. Jeśli miałbyś dostawać trzy tysiące złotych, ale przechodzisz na emeryturę trzy lata wcześniej, możesz dostać tylko dwa tysiące sto złotych. I to już zostanie na zawsze. Dlatego zanim podejmiesz decyzję o wcześniejszym przejściu na emeryturę, naprawdę dobrze to przemyśl. Policz, czy możesz przeżyć za tą mniejszą kwotę przez następne dwadzieścia trzydzieści lat. Bo kiedy masz sześćdziesiąt pięć lat i jesteś zdrowy, trzy lata wydają się niczym. Ale kiedy masz osiemdziesiąt lat i okazuje się, że ledwo starczy ci na leki, te trzy lata będą się wydawać najdroższą decyzją twojego życia. Jeśli jednak musisz przejść wcześniej, bo twoje zdrowie już nie pozwala pracować, to oczywiście rób to. Tylko upewnij się, że zrobiłeś wszystko, żeby ta emerytura była jak najwyższa. To prowadzi nas do trzeciego najczęściej pomijanego świadczenia, a mianowicie do dodatku za tajny charakter pracy. To brzmi jak coś ze szpiegowskiego filmu, prawda? Ale to naprawdę istnieje i może cię dotyczyć. Jeśli kiedykolwiek pracowałeś w zakładzie objętym tajemnicą państwową, jeśli miałeś dostęp do informacji niejawnych, jeśli pracowałeś w niektórych resortach w okresie przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rokiem, możesz mieć prawo do dodatkowych świadczeń. Pan Andrzej przez dwadzieścia lat pracował jako inżynier w zakładach produkujących sprzęt dla wojska. To była normalna praca, normalny kontrakt, normalne życie.
Ale zakład był objęty tajemnicą państwową. Pan Andrzej nawet nie myślał, że to ma jakiekolwiek znaczenie po tylu latach. Ale ma. Kiedy składał dokumenty emerytalne, wspomniał o tym mimochodem i urzędniczka zapytała, czy ma dokumenty potwierdzające. Miał. Stary identyfikator, zaświadczenie z zakładu, papiery sprzed lat. Dzięki temu jego emerytura wzrosła o czterysta złotych miesięcznie. Przez resztę życia. Bo za te dwadzieścia lat w zakładzie objętym tajemnicą należał mu się specjalny współczynnik przeliczeniowy. czterdzieści osiem tysięcy złotych rocznie. I pomyśleć, że mógł o tym nie wspomnieć, uznać to za nieważne. Właśnie dlatego, kiedy idziesz składać dokumenty emerytalne, weź ze sobą wszystko. Każde stare zaświadczenie o pracy, każdy kontrakt, każdy dokument, który pokazuje, gdzie pracowałeś, kiedy, w jakich warunkach. Zabierz dyplomy, certyfikaty, nawet stare legitymacje służbowe. Nawet jeśli nie jesteś pewien, czy coś ma znaczenie, zabierz to. Urzędnik w Z U S powinien wiedzieć, co jest ważne, ale oni też są tylko ludźmi, też mają złe dni, też mogą coś przeoczyć. Im więcej informacji im dasz, tym większa szansa, że nic nie umknie. Poza tym warto wiedzieć, że niektóre okresy pracy sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku mogą w ogóle nie być zarejestrowane w systemie komputerowym Z U S-u. Jeśli pracowałeś w małej firmie, która później zbankrutowała, jeśli pracowałeś w spółdzielni, która się rozpadła, jeśli pracowałeś za granicą w krajach byłego R W G, te okresy mogą nie istnieć w systemie. A to są lata twojego życia. To jest twój wkład w system. To powinno się liczyć do emerytury. Ale jeśli nie przyniesiesz dowodów, to po prostu nie będzie tego w obliczeniach.